Jakim drewnem palić w kominku? Czy da się to robić ekologicznie? Przekonajmy się. Po lewej stronie widzimy skład świeżo ściętego drewna składowanego pod gołym niebem. Po prawej zaś drewno sezonowane, okorowane i przechowywane pod dachem. Podczas palenia wilgotnym drewnem znaczna część energii pochodzącej z jego spalania przeznaczana jest na odparowanie wody, zamiast na ogrzanie pomieszczenia. Przez tę utratę zużycie naszego paliwa znacznie wzrasta, a sam proces spalania staje się mniej wydajny. Palenie suchym, okorowanym drewnem o wilgotności od 15 do 20% gwarantuje idealną temperaturę spalania, dzięki czemu kominek jest maksymalnie wydajny, a w efekcie oszczędza Twoje pieniądze i znacząco zmniejsza emisję pyłów zawieszonych. Dodatkowo rozpalanie mokrego drewna jest trudniejsze i czasochłonne, a po jego spalaniu na szybie Twojego kominka zostaje ciężko zmywalny osad. A co dzieje się w przewodzie kominowym? Spalanie mokrego drewna sprawia, że w kominie osadza się o wiele więcej sadzy, która nieusuwana z przewodu kominowego na czas, naraża nas na bardzo niebezpieczny w skutkach pożar sadzy. Gdy do palenia w kominku używamy sezonowanego drewna o odpowiedniej wilgotności poniżej 20%, dbamy zarówno o komin, jak i o jakość powietrza. Z naszego komina nie wydostaje się wówczas ciężki, ciemny dym, a emisja pyłów zawieszonych drastycznie spada. Pamiętaj, spalanie to proces, na który masz bardzo duży wpływ. Wybierz nowoczesny kominek spełniający normę EcoDesign. Dobierz komin, który dostarczy odpowiednią ilość tlenu do prawidłowego spalania i odprowadzi w sposób kontrolowany dym do atmosfery. Używaj wysokiej jakości suchego i okorowanego drewna. Zawsze rozpalaj w kominku od góry. Zamontuj kominek i komin za pośrednictwem profesjonalistów. I koniecznie pamiętaj o regularnym zapraszaniu do siebie kominiarza. Oszczędzaj pieniądze, dbaj o środowisko i bądź ekologiczny. Drewno. Pozytywna energia.